Każdy od kogoś jest. My tu na Śląsku, jak się przedstawiamy, to często się mówi, że ten jest tam od Stasia, ten jest od Jasia, a my są od serca Pana Jezusa, dlatego że to serce patronujące ośrodkowi to jest takie nasze, a my jesteśmy Jego.
Jesteśmy grupą zgraną, wesołą, nie ma między nami zwady, że jeśli coś się dzieje, to wszystko obrażamy w żart. Nie kłócimy się, staramy się wszystko rozwiązywać w zespole i bez kłótni.
Przyjaźnie.
Przyjaźnie. To jest nasza też rehabilitacja, znaczy my się tym bawimy, nie? To jest...
Do nas to jest po prostu zabawa.
Odreagowujemy różne stresy na przykład, nie?
Też.
Też. Na co dzień, nie? Na zajęciach albo my się, no,
my się w tym odnajdujemy po prostu.
Tak jest.
Właśnie dzisiaj zaczynamy świętowanie 30-lecia Ośrodka dla Osób Niepełnosprawnych w Rudzie Śląskiej Halembie, Ośrodka Najświętsze Serce Jezusa. Przez najbliższy rok planujemy wiele przedsięwzięć, w którym chcielibyśmy dziękować Panu Bogu i ludziom za to, że istniejemy od 30 lat.
No, rozpoznawałem te głosy, bo to w ogóle jest siła w pomyśle i tu ten pomysł jest jakby piorunujący dzisiaj. Nagrane głosy i aktorzy, którzy do tych głosów grają.
Reżyser oczekiwał od nas konkretnej intonacji, więc to taka nie była kompletnie moja intonacja, tylko taka pod scenariusz i pod przedstawienie.
W zasadzie to miałam do przeczytania może dwa, trzy wersy. Także to, co wydawało mi się, że taki drobny epizod sługi z trzema wersami, to naprawdę było dla mnie wyzwanie nie lada.
Znam te głosy, to są ludzie też z Rady Miasta, działacze różni, polityczni z wielką historią. Każdy ma swoją wielką historię i wszyscy się zgodzili, żeby wystąpić właśnie w takim pięknym przedstawieniu.
Zapytałem 16 osób i nie musiałem szukać innych, bo wszyscy ci ludzie się zgodzili na współpracę z nami i dla mnie to jest wielka radość.
Tak perfekcyjny przekaz, piękna scenografia, stroje. No, ja jestem po prostu pod wrażeniem tego, co tutaj dzisiaj zobaczyłam.
Sztuka buduje emocje, buduje napięcie i buduje wzruszenia. I to było dzisiaj na scenie.
Dla mnie bardzo dobre doświadczenie, nigdy nie mówię nigdy i jeżeli tylko Państwo mnie zaprosicie, jestem bardzo chętna z Państwem współpracować, ponieważ jest to dla mnie ogromny zaszczyt.
Osoby z niepełnosprawnościami to nie tylko są biorcy wsparcia, pomocy, usług, ale że oni też potrafią coś dać społeczeństwu. I to nie jest jedyne wydarzenie takie mające charakter społeczny i taki obdarowujący społeczeństwo i będące takim aktem podziękowania za to, że otrzymują wsparcie ze strony Caritas, naszego ośrodka, ale też Urzędu Miasta, Śląskiego Urzędu Wojewódzkiego, Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. No, wiele elementów się składa, czyli mimo że nadal potrzebują takiej pomocy w dniu codziennym, z wieloma sprawami sobie jeszcze nie radzą, ale robią te kroki do przodu. Jest nadzieja, żyją nadzieją na przyszłość. A przede wszystkim największą radość sprawia im to, że mogą od serca do serca trafiać do innych.